Zelfów czar, Zelfów świat.
Bal przebierańców jest ulubioną nocą zelfów, więc największym zaszczytem jest otrzymanie na nie zaproszenia. Kiedy Buttershy podziwiała narodziny Pisklaka, pierwsze zaproszenie właśnie do niej dotarło. Oczy Buttershy promieniały z radości. Magiczne zaproszenie otworzyło się. Zelfastycznie serdecznie zapraszam cię na wypełniony blaskiem księżyca zelfowy bal przebierańców. Ale zanim przybędziesz na moje przyjęcie, pozwól mi wydobyć twój wewnętrzny blask. Nieopodal zaproszenie na maskaradowy bal przebierańców otrzymuje również Marmalade. Kolejną pięknością na liście gości jest Wampula. Następnie Spelinda, która jest bardziej niż zachwycona. Zaciekawieni goście zaczęli się pojawiać w dyniowej altanie. Kto przyjdzie ich powitać? Zelfy podziwiały swoje nowe stylizacje. Ich balowe stroje były nie do opisania. Nagle wokół nich pojawiły się magiczne strumienie światła. Dyniowa altana wyglądała teraz niesamowicie. Kto mógł to zrobić? O co w tym chodzi? Zelfy poczuły magiczne mrowienie, a ciekawość sięgała zenitu. Altana rozbłysła wybuchem światła. I pojawił się kto? Zelf Rubinek.
Dziękuję za przyjście w tę piękną noc. Mam na imię Jewelry, Zelf Rubinek i to ja wysłałam zaproszenia. Bawcie się dobrze dziś wieczorem, każdy znajdzie tu coś dla siebie. A teraz zaczynajmy maskaradę! Zelfowy bal przebierańców.
Zelfy były zachwycone. W końcu mogły spotkać się w jednym miejscu położonym w przepięknej Zardenii. Peggy Sue i Elfa podziwiały diamenty. Flami i Hewlett poznały nowego przyjaciela Zelfa Leśnika. Wszystkie zelfy uśmiechały się od ucha do ucha. No, może poza Lil D.
Czy mój kostium wygrał konkurs?